Good afternoon again. Welcome to this is truly a historic moment. Allies and Ukraine sitting side by side as equals to address our common vision of Euro-Atlantic security.
To naprawdę historyczna chwila. Sojusznicy i Ukraina siedzą obok siebie jak partnerzy, aby rozmawiać o wspólnej wizji bezpieczeństwa Europy.
And I'm really honored to welcome in our midst our dear friend Volodymyr Zelensky, President of Ukraine.
Jestem zaszczycony, że możemy gościć w tym gronie prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego.
Welcome to you, Volodymyr. It's great to have you here.
Witaj Wołodymirze, dobrze, że jesteś z nami.
At this summit, we have reaffirmed that Ukraine will become a member of the alliance, and we have made decisions to bring Ukraine closer to NATO.
Na tym szczycie potwierdziliśmy, że Ukraina pozostanie w przyszłości członkiem NATO.
Mówił w Wilnie sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg. Szczyt NATO w stolicy Litwy. To też temat dominujący dzisiejszego przeglądu zagranicznego. Przyjrzymy się jednak też kolejnej rezolucji Parlamentu Europejskiego przeciwko Polsce. Szczyt w Wilnie był poświęcony w głównej mierze Ukrainie. O ile zapowiedź ogólna, że Ukraina będzie członkiem NATO w przyszłości to dobre wiadomości dla Kijowa, to prezydent Zelenski może czuć pewien niedosyt, bowiem jeszcze nie jest to oficjalne zaproszenie. Naturalne wydaje się, że dopóki trwa wojna Ukraina nie będzie w NATO, bowiem oznaczałoby to z automatu wejście całego sojuszu do tej wojny. W odezwie do obywateli Ukrainy prezydent Zelenski przedstawia szczyt jako sukces, bowiem uważa, iż zapadła geopolityczna decyzja o tym, że Ukraina będzie częścią sojuszu, zatem upadła koncepcja Ukrainy jako buforu między NATO i Rosją.
Zostawiliśmy tę rosyjską ambicję na marginesie europejskiej historii.
Pisze prezydent Ukrainy. Zelenski w tej odezwie dziękuje też Polsce za jednoznaczne stanowisko, iż obecność Ukrainy w NATO to podstawa bezpieczeństwa regionu.
Dziękuję Polsce za to, że energicznie wspiera Ukrainę w drodze do sojuszu.
Droga do NATO to również budowanie przez ukraińską armię interoperacyjności z państwami sojusznikami. W ubiegłym tygodniu ukraiński minister cyfryzacji zapowiedział, że gotowość do integracji uzyskał system dowodzenia Delta, który z kolei był w czerwcu testowany podczas ćwiczeń SWIX w Bydgoszczy. Równie ważną, a być może ważniejszą informacją z tego szczytu jest duża szansa, że za kilka miesięcy do NATO wstąpi również Szwecja, co sprawi, że cały Półwysep Skandynawski będzie należał do sojuszu. Przez Bałtyk w praktyce stanie się wewnętrznym morzem NATO. Szwecja akcesję do NATO wyraziła wraz z Finlandią, Finowie do NATO wstąpili już w kwietniu. Członkostwo Szwecji blokowała głównie Turcja i w mniejszym stopniu Węgry. Spór Ankary ze Szwecją dotyczył wspierania Kurdów, którzy są w Turcji uznawani za terrorystów, w tym dawanie azylu na terenie Szwecji. Szwecja poszła na pewne ustępstwa, natomiast prezydent Turcji przy okazji szczytu w Wilnie zapowiedział, że nie będzie blokował członkostwa tego kraju, licząc na wsparcie Szwecji w drodze Turcji do Unii Europejskiej. Również Budapeszt zrewidował swoje stanowisko.
Żeby Szwecja wstąpiła do NATO, parlamenty obu państw muszą wyrazić na to zgodę. W Turcji głosowanie planowane jest na jesień. Polski Sejm zgodę na akcesję Szwecji wyraził rok temu.
We wtorek Parlament Europejski przyjął rezolucję, którą poparła zdecydowana większość europosłów, która wyraża niepokój przed wyborami parlamentarnymi w Polsce. Jest to przede wszystkim odpowiedź na działania większości rządzącej w Polsce, która chce powołać specjalną komisję do badania wpływów rosyjskich nazywana też popularnie Lex Tusk, bowiem są obawy, iż posłuży do atakowania lidera polskiej opozycji. W samej rezolucji o byłym premierze nie ma ani słowa, ale istotne jest wezwanie pełnej misji obserwacyjnej OBWE na wybory w Polsce, co jest traktowane jako poważna wątpliwość co do uczciwości zbliżających się wyborów. W rezolucji wspomniano, że jeszcze w marcu Polska nowelizowała kodeks wyborczy na około pół roku przed wyborami, co jest sprzeczne z dobrymi praktykami. Parlament Europejski chce też, aby unijna agenda mogła kontrolować, czy w trakcie kampanii wyborczej nie wykorzystuje się oprogramowania szpiegowskiego przeciwko opozycji. Rezolucja wzywa też Polskę, aby jak najszybciej wdrożyć kamienie milowe, aby Polska mogła sięgnąć po środki z Krajowego Programu Odbudowy.
Izraelczycy ponownie wyszli na ulicę. W kwietniu informowaliśmy o masowych protestach w izraelskich miastach, spowodowanych obawami Izraelczyków o praworządność, po tym jak rząd zapowiedział zmiany w sądownictwie. W lipcu Kneset przyjął wstępny pakiet reform, odpowiedzią na to były kolejne masowe protesty, rezerwiści izraelskiej armii grożą natomiast buntem. Kontrowersyjne reformy forsuje jeden z koalicjantów koalicji rządzącej krajem.